Cześć, jestem Michał, jak już zostałem przedstawiony. Przyjechałem do Was z Krakowa, gdzie pracuję dla firmy Pragmatic Coders, która pracuje dla firmy, która jest z Warszawy, dla Web Interpretum. I chłopaki prosiły, żeby przekazać Wam, że szukają ludzi, a zajmują się ciekawymi rzeczami naprawdę. Oprócz tego, że w Krakowie pracuję jako programista Pythona, zajmuję się organizowaniem spotkań krakowskiej społeczności Pythona, które się nazywa PyConic. I w ramach tych spotkań organizujemy coś, co się nazywa Coding Dojo. Na Coding Dojo zajmujemy się między innymi TDD. I część tej prezentacji dzisiejszej wynika z rzeczy, które zauważyłem podczas tych naszych spotkań. Slajdy są dostępne na stronie, w związku z czym gdyby ktoś chciał coś zanotować, to zapraszam na stronę. Natomiast głównie chciałbym Wam pokazać, jak w praktyce wygląda TDD, czyli przejdziemy po krótkim wstępie do demo. Tak, czym w ogóle jest TDD? Na początek może czerstwy żart. Dobrze. Oprócz tego, że dla niektórych TDD jest może zmorą, testy trzeba pisać, bo ktoś nam każe, testy dają nam różnego rodzaju zyski. Na przykład mamy kod, o którym wiemy, że spełnia wszystkie nasze założenia i testy są przykładami użycia tego kodu. Przy podejściu TDD dużo łatwiej jest zbudować API, z którego w miarę prosto się korzysta. Natomiast to takie pytanie. Kto widział już kiedyś taki graf? Ręce do góry. Poćwiczymy trochę. Dzisiejsze spotkanie będzie opierało się głównie o ćwiczenia. Niedużo widziałem rąk. To na czym się będę chciał dzisiaj skupić, to nie tylko te fazy czerwona i zielona, o których zaraz powiem, co one w ogóle oznaczają, ale głównie chciałem się skupić na tym, co się dzieje między tymi stanami, czyli co się dzieje między testami czerwonymi a testami zielonymi.
W skrócie, na czym polega TDD? TDD nakazuje nam najpierw napisanie testu, który nie przechodzi, później sprawienie, żeby przechodził, a na samym końcu, jeżeli już mamy przechodzący test, to możemy kod poprawić tak, żeby był eleganciejszy. Jakimi trzema prawami będę się kierował dzisiaj przy pokazywaniu wam przykładowego ćwiczenia związanego z TDD? Przede wszystkim nie wolno nam napisać ani jednej linijki, ani w ogóle żadnego znaku kodu produkcyjnego bez failującego testu, który wymusza na nas pisanie kodu produkcyjnego. Po drugie, nie wolno nam napisać więcej kodu testu, niż to jest potrzebne, żeby test zaczął przechodzić, więcej, żeby test miał znaczenie i żeby mógł już sfailować. Po trzecie, nie wolno nam napisać więcej kodu produkcyjnego, niż to jest potrzebne, żeby test przechodził. Czyli w zasadzie powiedziałem dwa razy to samo. Okay. A w Krakowie podczas Coding Dojo, czy ktoś w ogóle słyszał o Coding Dojo? Dobrze, las rąk. Dojo jest takim miejscem, gdzie ludzie przychodzą uczyć się sztuk walki. Natomiast kata jest to ćwiczenie, które jest bardzo prostym ćwiczeniem, które można powtarzać w kółko. Jeśli chodzi o Coding Dojo i katy związane z programowaniem, jest dużo zwolenników i przeciwników. Natomiast sugeruję, żeby do katy podchodzić jak do ćwiczenia, które się wykonuje mniej więcej tak jak ćwiczenie, które się wykonuje na siłowni. Dobrze. Teraz tak. Zaraz wezmę przykładowe kata. Podczas programowania będę, no, mam trzy główne założenia. Przede wszystkim nie mam żadnego z góry wymyślonego algorytmu ułożonego. Będę pisał po kolei, po kroku test i kod tak, żeby testy przechodziły. Drugie założenie i trzecie jest takim dodatkiem, które sprawi, że te przejścia między fazami czerwonymi i zielonymi będą bardziej atrakcyjne może. Czyli przede wszystkim za każdym razem, jak będę pisał kolejne przykłady testu, te testy będą bardziej szczegółowe, będą bardziej szczegółowymi przykładami użycia kodu. Natomiast kod produkcyjny za każdym razem nie będę z jednej strony chciał, żeby był w dalszym ciągu to przejście było jak najprostsze, ale z drugiej strony będę chciał, żeby kod stawał się bardziej ogólny. Teraz sobie usiądę na chwilkę. Czy coś widać w ogóle teraz? Słyszałem? Dalej nic nie widać? Okej, dobra. <clears throat> Teraz lepiej widać? Dobrze, mogę się schować w cieniu swojego testu. Czyli tak, naszym ćwiczeniem będzie funkcja, która może być pomocna przy wyliczaniu dzielników naturalnych dowolnej liczby, dzielników pierwszych dowolnej liczby naturalnej. Dobrze, zacznę od najbardziej prymitywnego testu. Czy mogę pisać trochę niżej? 3, to ja nie będę miał... A mogę teraz dać mniejszą czcionkę? Trochę bardziej z prawej. Dobra, komu nie pasuje? Ręka w górę. Nie ma żadnych. Znaczy jest kilka rąk, ale jest mniej niż trzeba, żeby mnie przekonać do tego, żebym pisał inaczej. Dobra. Okej, słyszałem znowu coś o czcionce, ale słyszałem bardzo słabo, więc mamy pierwszy failujący test. Test ten nam pokazuje, że nie mamy żadnego kodu, co nie jest wielkim zaskoczeniem, ponieważ żadnego kodu na razie nie ma.
Ok. Czy kto nie widzi, co się stało teraz? Podejdźcie trochę bliżej. Albo wstańcie. Widzę, że tam siedzicie w ogóle, jesteście schowani. No właśnie. Obawiam się, że nie. Będę po prostu mówił do was głośniej, bo jak zacznę zmieniać cokolwiek, to będę potrzebował 3 razy więcej czasu i tak to pewnie nie wyjdzie. Dobra, to co się stało, ja wrócę do kodu. W tym momencie mamy czerwony kod. Mamy funkcję. Najpierw było tak, nie mieliśmy niczego, teraz mamy funkcję, która zwraca nam nic i mamy kolejne przejście. Z funkcji, która zwraca nic, do funkcji, która zwraca stałą, taką, której oczekiwaliśmy. Dobrze, może zaczniemy pisać jakiś ciekawszy test. Proszę? Mów głośniej, proszę. Dobrze, wrócę jeszcze do kodu. Napisałem kolejny test. Powiększę czcionkę nieco dla tych, co usłyszałem o. Mamy test, który jest bardziej szczegółowym przypadkiem użycia naszej funkcji. I w tym momencie to, co będę chciał zrobić, to w jak najmniejszej liczbie kroków sprawić, żeby ten test przechodził. Czyli kolejne przejście było takie, że dodałem ifa i zwróciłem kolejną stałą. Kod stał się nieco mniej ogólny i kierując się tą zasadą, którą sobie przyjąłem na samym początku, dodam zmienną. Ok, czyli mamy już dwa testy.
Z tego miejsca zaproszę wszystkich na Coding Dojo, który jest bardziej emocjonujący, ponieważ nie tylko możecie patrzeć, jak ktoś pisze powoli testy, ale napisać testy szybciej samemu. Ok, czyli mamy kolejny test. Mamy pierwszą liczbę pierwszą, którą zwracamy, i mamy drugą liczbę pierwszą, która zmusi mnie w tym momencie do tego, żeby zmienić jakoś kod testu. I teraz, podążając za zasadą tego, że żeby napisać jak najmniej, żeby test przechodził, to co mogę zmienić, to mogę zmienić sobie tą dwójeczkę tutaj, która jest w nawiasie, ze stałej na zmienną. OK. W tym momencie trochę przypomina to oglądanie mrówek, które wychodzą z mrowiska, podejrzewam. Dobrze. Pozwolę sobie szybko zrefaktoryzować testy, ponieważ testów mamy jeszcze trochę do napisania. Dobrze, jeszcze szybko sprawdzę, czy testy działają. Oczywiście nie działają. Ze względu na to, że nie zaimportowałem biblioteki, z której korzystam. Dobrze. Od tego momentu usunę te dwa testy, które są zbyteczne i będę posługiwał się listą założeń. OK. Czyli <clears throat> mamy te nasze testy. Bardziej specyficzny przypadek. Mamy liczbę, która jest podzielna przez 2. Jak widzimy, nasz kod nie spełnia tych testów, ale możemy to przy pomocy jednego ifa Zmienić. Czyli jeżeli liczba będzie podzielna przez 2, to dodamy 2 do listy dzielników tej liczby i żeby nie dzielić, nie dodawać jeszcze raz tej liczby takiej, jaka jest do funkcji, do listy, podzielimy liczbę przez 2. Ok. Czy kogoś zaskoczyło to, że mamy teraz fazę czerwoną? Jupi, jaka rozemocjonowana widownia.
Nie usunąłeś linijki factor append number, czyli dla, bo ty tam jeszcze korzystasz czwórkę.
Tak, ale jak usunę tą linijkę,
To dla 3 nie przechodzi.
to dla 3 nie przechodzi. A w związku z czym zrobię to, co zrobiłem do tej pory, po prostu dodam ifa. Jeżeli liczba jest w dalszym ciągu większa od 1, to dopiero wtedy ją będę dodawał. Ok. Mogę sobie zrobić mały refactoring. Widzimy, nie wiem, czy widzicie to, że ten if i tak będzie wykonywał się po wszystkich poprzednich, w związku z czym spokojnie mogę sobie wciąć to jeszcze jeden raz. Dobrze. Bardziej specyficzny przypadek. Mamy już dwie liczby pierwsze. Może dodamy sobie teraz liczbę, która składa się z dwóch różnych liczb pierwszych. Teraz możemy zrobić głosowanie albo loterię. A będzie czerwone czy będzie zielone? Możecie mówić naraz.
Zielone.
No, będzie zielone niestety. Ok. Kolejny przypadek.
Masz to magister z
Teraz będzie czerwone czy zielone? Nasz kod jak na razie działa, więc pasowałoby, żeby nie działał. Ok. Ktoś ma pomysł, jak w najmniejszej liczbie kroków zmienić tą funkcję, żeby zrobiło się zielona?
If na while.
Hurra, działa. <laughs> Dobrze, teraz mamy już ekstra kod. W zasadzie praktycznie wszystko jest gotowe, ale dopiszę sobie jeszcze dziewiątkę.
I co się okazuje? Niestety dla dziewiątki nie działa. Ale mamy dwa testy. Mamy czwórkę i mamy ósemkę. I te dwa testy spowodowały, że napisałem ten kawałek kodu, który jest odpowiedzialny za wyciąganie z potęg dwójki dwójek. W związku z czym wezmę sobie ten kawałek kodu i ja go sobie wkleję trochę niżej. I zamienię dwójeczkę na trójeczkę. I co się stanie? Mamy kod zielony. Natomiast to, co w tym momencie zrobiłem, to było lekkie pogwałcenie zasady, którą sobie przyjąłem na samym początku, która zmuszała mnie do tego, miała mnie zmuszać do tego, że kod za każdym razem będzie bardziej generalny. W związku z czym to, co teraz zrobię, to pozwolę sobie zrobić mały refactoring i wyciągnę sobie ten kawałek kodu odpowiedzialny za wyciąganie potęg. Dobrze. Odpalę testy w międzyczasie. Dalej kod działa. Jeszcze to nie jest zaskoczenie. Ok. W związku z tym, że zrobimy szybko ten krok, dodam kolejną pętlę. Jest ok? Czy zrobiłem za duży krok? Ok. Jak widzicie, teraz ten if jest zbędny, bo mamy warunek tutaj ten sam powtórzony. I więc mogę sobie go spokojnie usunąć. Przeszedłem teraz do refactoringu.
Pierwszy if Pierwszy if też.
Proszę? Pierwszy if też. No i w zasadzie w dalszym ciągu mamy wszystkie testy przechodzące. Może weźmiemy sobie jakąś liczbę większą, która sprawdzi nam, czy ten
125.
125. Znasz liczbę dzielników liczby 125?
5, 5, 5.
Kurczę. Dobrze. 5, 5, 5.
Jak widzisz.
Działa. I to w zasadzie tyle, co mógłbym wam powiedzieć. Wracając do założeń, tą samą funkcję mógłbym sobie napisać w 3 minuty, bez żadnych testów i pewnie by tak samo działała. Natomiast co chciałem wam pokazać, to to, że wcale nie trzeba tego algorytmu wymyślać, bo on się zrobił w zasadzie sam. Profit działa. <laughs> Okej. Oprócz tych transformacji, które nie wiem, czy udało mi się wystarczająco wyraźnie wam uwypuklić i pokazać, istnieją jeszcze inne. Czy ktoś, dobrze, kto nie słyszał o Uncle Bobie, o Robercie Martinie? Ktoś nie słyszał? Uncle Bob, okej. Uncle Bob jest jednym z mentorów technik agile'owych. Między innymi mówi dużo o TDD. Uncle Bob sformułował coś takiego, co nazwał Transformation Priority Premise. Jest to lista transformacji, które nadają priorytet transformacjom, które możemy stosować do tego, żeby nasz kod zmieniał swoje zachowanie. Różnica między transformacją a refaktoringiem dla Uncle Boba jest taka, że transformacja zmienia działanie kodu, natomiast refaktoring nie zmienia zachowania kodu. I to, co dzisiaj wam pokazałem, to kilka tych transformacji. Mieliśmy sytuację, kiedy nie mieliśmy żadnego kodu. Mieliśmy taką sytuację, kiedy funkcja nam zwracała nana, a zamiast tego zwróciłem stałą. Stałą zamieniłem na zmienną i w końcu doszliśmy do zamiany ifa na while'a. OK. W zasadzie to tyle z mojej strony. Na koniec chciałem jeszcze dodać, że ta lista transformacji nie jest ukuta w kamieniu. Jest na dole link do posta, który został napisany przez Uncle Boba. I w zasadzie wydaje mi się, że to jest temat otwarty, jak kto będzie interpretował te transformacje i kolejność. Dobrze. To chyba z mojej strony to tyle. Czy są jakieś pytania do mnie?
Kiedy nie stosowałbyś TDD?
Kiedy bym nie stosował TDD?
Ciężki?
Każdy algorytm jest w stanie. Czy miałeś taki przypadek, że nie wiem, wyczułeś, że na przykład ciężko by ci było coś zaprojektować z TDD, łatwiej by jednak było
Nie. <laughs> Znaczy, generalnie tak, TDD jest narzędziem, to nie jest religia. I na pewno nie stosowałbym TDD po prostu do tego, żeby pobawić się z jakimś tematem. Czyli na przykład napisać jakąś brzydką implementację czegoś tylko po to, żeby zobaczyć, czy coś działa. Do takich, no głównie do badań i zabawy. Natomiast gdybym miał pisać jakiś kod produkcyjny, to bym zaczął od TDD. Włączając w to kilka benefitów, takich jak właśnie API, o którym mówiłem, i to, że wiadomo, że nasz algorytm spełnia wszystkie przykłady, które zawarliśmy w testach.